Lekceważenie tych znaków byłoby niesłychanym zaniechaniem. U Zena wiara przeważyła. Nie szukał przyczyn odwrócenia płomieni w fizyce i w konwekcji ciepła, ale uwierzył, że teraz ma dar Ducha Świętego. Ma moc i ten ogienek musi pilnować, by złe siły go nie zdominowały. Wtedy wygra i Z B O wypełni testament Wolańskiego. We dworze w Wolanowie komisarze zarekwirowali złoto, kosztowności i paszporty. Cała rekwizycja odbyła się w imieniu rewolucji z poruczenia wielkiego Lenina. Wsiech białoruczkich panew wysłali na Białe Niedźwiedzie. Jednym z komisarzy był sklepikarz z Wolanowa Sommerhajs. On znał wszystkie tajniki dworu. Gdy cała rodzina stała na podwórku pod pepeszami białoruskich chłopów dowodzonych przez komisara, odbywała się grabież dworu. Wszystko złoto, obrazy Fałata, Rembrandta pakowano na auto z U pięć. Ten samochód był przez poczciwych Jankesów danych w poczet rozwoju rewolucji jako Land Lessee, dar od wuja Sama. W pewnym momencie komisar Sommerhajs wyszedł na podwórko z workiem i książką Horacego w drugiej ręce. Nu Wolański, zapoznasz się z Białym Niedźwiedziem, rzucił książką, która otworzyła się na stronie pieśni Horacego. Wolański miał przyłożoną pepeszę do piersi przez swojego robotnika rolnego, który teraz jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki przedzierżgnął się w rewolucjonistę. Pod książką Horacego był sejf w bibliotece, czyli wyrwali sejf z naszymi herbami po dziadach i pradziadach Wolańskich, pomyślał dziedzic. Kak tak unikajesz motłocha, tak na Kołymie motłocha nie budjet, zaśmiał się komisar. Rewolucjoniści pytająco patrzyli na komisara. Czy rozstrzelać na miejscu? Ale Sommerhajs w przypływie wspaniałomyślnego zrywu dał komendę. Czy to stojasz? Odprowadzić na waksał! Siła Wall Street była większa. Zakredytowała rewolucję. Teraz taki głupiec jak on musi za weksle zapłacić. Wszystko złoto, majątek przepadło na otuczenie wrogów jedynie. Co dziad mu przekazał to herby, tego nie oddał. Jak oddasz herby, Wolańscy zginą. Tak przekazał dzieciom, choćby na końcu świata mają dopaść Sommerheisa i odebrać herby rodzinne. Tymczasem Sommerhajs zasłaniał rabunek rewolucjom i w odpowiednim momencie czmychnął do New York Astoria. Akurat na jego przybycie bankierzy rozpaczali po rejteradzie Trockiego, Lejby i na Wall Street rwali sobie włosy z głowy, gdyż przy takim obrocie spraw refund w poniesionych w rewolucji nakładów stawał się iluzoryczny.
Zeno klęczał. Wokół stali członkowie krakowskiej beczki. Wyciągnięte ręce nad głową Zeno tworzyły jakby ogromny kwiat. Nagle spowijający zebranych półmrok rozświetlił blask flesza. Oślepił na chwilkę twarz Zena, ale i tak miał on oczy przymknięte. Ren spojrzała wyczekująco na księdza Jana, ale ten kiwnął nieznacznie na znak, że wszystko jest okej. Wiedział, że Goldman jest T W i zdjęcie potrzebuje do raportu na milicję. Jednak ksiądz Jan miał tu pełną kontrolę, gdyż Goldmana brat był biskupem, co w niczym nie przeszkadzało, że drugi brat był tajnym pracownikiem milicji. Było już po północy, zebranie modlitewne w Beczce Krakowskiej zakończyło się. Ale jeszcze sączyło się światło. Przy rokokowym sekretarzyku z oliwkowego drzewa, przy którym siedział Goldman, zapisując zebrane dane o Zeno. Jutro ma dostarczyć raport do Wydziału Czwartego na milicję w Krakowie przy ulicy Dzierżyńskiego. Cicho skrzypnęły drzwi. Goldman odruchowo zakrył raport teczką. Nie miał jednak czego się obawiać, bo to tylko ksiądz Jan przyniósł do zakrystii stułę. Pozornie nie zwracał na Goldmana uwagi. Rzucił monotonicznie. Nowa twarz? Goldman odwrócił się. Ksiądz ma branie lepsze niż Solidarność. Ludzie pchają się drzwiami i oknami. Ksiądz podniósł wysadzany perłami złoty kielich. Chuchnął, we wnętrzu zebrało się trochę pary. Gdy się rozpierzchła, w wypolerowanym dnie, jak w soczewce, skupiło się całe gotyckie wnętrze zakrystii, a na samym dnie, jak cudowna meduza, lśnił złotymi barwami żyrandol, odbity w złocie. Ksiądz nie odpowiedział od razu. Obrócił ruchem precesyjnym kielich tak, że żyrandol i sklepienie znalazły swe centralne miejsce i pojawiła się w karykaturalnych rozmiarach fizjonomia Goldmana. Przyglądał się przez chwilę odbiciu Goldmana i odparł. To nasz parafianin. Złożył u was podanie na paszport. Ma lecieć do U S A. Goldman gwizdnął. Już my się nim zajmiemy. Poleci, ale na Montelupi. Ksiądz postawił kielich teraz na stole tak, że z małego kąta srebrzysta poświata księżyca przedostawała się przez małe fioletowe szybki, zlewając się ze światłem wnętrza zakrystii, dawała misterne artefakty na menisku kielicha. Tym razem będzie inaczej, Goldman. Musicie wydać ten pas i ma wyjechać do New York z Balic w dwa tygodnie. To nasz człowiek i ma zadanie na Astoria New York. Czy biskup wie o tym? Rzucił szybko Goldman. Ksiądz Jan zbliżył się do kwestarza, wyjął dwie koperty i położył przed Goldmanem. Zapanowała cisza, tylko z daleka z rynku, przez śpiący Kraków, niosły się gongi ratuszowego zegara, odbite od wież kościoła mariackiego. Goldman skwapliwie zaprzyjaźnił się szczególnie z jedną kopertą.
wypełnioną zielonymi banknotami, ujmując kopertę palcem wskazującym i serdecznym. Liczył zawartość po grubości, sposobem cinkciarzy krakowskich, po czym ostentacyjnie schował do teczki. Druga z kopert była powycierana od ciągłego używania, może dopisywania i dodawania danych. Na wierzchu, wykaligrafowane dużymi literami, były wszystkie koordynaty Zena. Goldman spojrzał pytająco w kierunku księdza Jana. Niezły ptaszek, uchyla się od wojska. Zamiast do U S A winien lecieć do R K U, powiedział, fotografując pliki. Ksiądz Jan zabrał kopertę z plikami Zena i schował do kwestarza. W zakrystii zawisła cisza, w której ukryte zostały wszystkie niedopowiedzenia jak karty w talii. Ksiądz Jan, jako były misjonarz na Molokai, posiadał wiedzę określaną tacit knowledge. C I A ze swoją technologią Silent Sound była wobec niego bezbronna jak osesek. Wszystkie agentury z czwartego Wydziału Milicji oczywiście dopuszczał do kongregacji, ale o ile to było możliwe, agentów tych starał się kontrolować tak, żeby we właściwym momencie być dla nich nieoceniony. Tak też było i teraz. Goldie wiedział, że jak się spali tu, to koniec z awansem. Wstał odruchowo. Jak stał, to lepiej myślał. Tak jak Delano Roosevelt, który gdy siedział, to niesporo mu szło myślenie, ale jak wstał, to zaczynały mu komórki pracować. Czuł, że jest pod jakąś presją. Nawet wydawało mu się momentami, że słyszy jakiś głos, który równie dobrze mógł należeć do księdza Jana, jak i do jego Mosze, jego szefa. Patrzył na usta księdza, ale wargi się nie poruszały. Chciał coś zrobić, ale był jakby nie dwunogiem, ale bardziej ptakiem. Żeby przerwać te wrażenie, złapał dużą, inkrustowaną kunabulę, na której leżała Biblia i położył na sekretarzyku. Jakby w transie wyciągnął plecioną zakładkę i otworzyła się Ewangelia na ten dzień. Nie wyrywajcie teraz konkolu, bo uszkodzicie i pszenicę. Pozwólcie obojgu róść do czasu żniwa. Będą w tym kościele ludzie dobrzy i źli, aż do czasu żniw.